Jesienią dwa tysiące dwudziestego roku do wydawnictwa przyniesiono rękopis z prośbą o jego publikację. Były to wspomnienia niejakiego Konrada Nirona, zmarłego w dwa tysiące dwunastym roku, który w testamencie prosił o wydanie drukiem jego wspomnień, a zwłaszcza tych fragmentów, w których zapisane zostały rozmowy z tajemniczym człowiekiem, występującym tu pod nazwiskiem Hubert Brohl.
We wrześniu ubiegłego roku przyszedł do nas człowiek, prosząc o publikację wspomnień jego nieżyjącego już ojca Konrada Nirona. Wspomnienia te dotyczyły między innymi jego pobytu w sanatorium, kiedy to Niron mieszkał w jednym pokoju z tajemniczą osobą, którą ukrył pod pseudonimem Hubert Brohl. Okazuje się, że ten Hubert Brohl był kimś, kogo moglibyśmy określić jako człowiek cienia. W latach pięćdziesiątych i sześćdziesiątych pracował prawdopodobnie w służbach, później zaś został przeniesiony na uczelnię, gdzie prowadził różne działania operacyjne. Z rozmów z nim wynika, że miał dostęp do najwyższych sfer władzy w P R L. Był także jednym ze współautorów tak zwanej transformacji ustrojowej. Miał kontakty ze światowymi ośrodkami władzy, z ludźmi, którzy pociągają za sznurki polityków. Z jakiegoś powodu Brohl miał zaufanie do Nirona i opowiedział mu wiele intrygujących historii. Jednak najbardziej osobliwe były jego uwagi dotyczące czegoś, co moglibyśmy nazwać globalnym planem. Twierdził, że dzięki dekadom jego pracy udało mu się odkryć coś, co naprawdę trudno uwierzyć. Muszę przyznać, zaintrygowało nas to. Postanowiliśmy wydać tę książkę, wcześniej jednak chcemy zasięgnąć opinii kilku specjalistów. Jednak najbardziej intryguje nas jedna rzecz. Kim jest Hubert Brohl?
Istotą działania państwowej instytucji jest wyzyskanie jej, wyssanie przez ludzi powołanych do zarządzania nią i pracy w niej, wydojenie aż do upadku. Oto jedyny cel – wykorzystać i porzucić. Oczywiście nie każdy ma ten sam dostęp do konfitur. Istnieje hierarchia grabienia, podział zasobów. Wszystkim rządzi zaawansowana ekonomia. Ci sprytniejsi wiedzą, że dojnej krowy się nie zarzyna, nie można też zadoić jej na śmierć. Trzeba z niej korzystać rozsądnie, z umiarem, bez gwałtów na naturze. Trzeba pozwolić raz na jakiś czas odrosnąć tkance tłuszczowej, trochę zainwestować, aby potem zebrać podwójne plony. Hubert Brohl. Kim jest Hubert Brohl?
Przeczytałem ten rękopis i muszę przyznać, że to była fascynująca i zarazem intrygująca lektura, zwłaszcza dla mnie jako historyka zajmującego się czasami P R L. Jest tam mnóstwo pikantnych ciekawostek i faktów przedstawionych malowniczym i dosadnym językiem. Ewidentnie widać, że osoba określona jako Hubert Brohl miała olbrzymią wiedzę na temat mechanizmów władzy. Nie ma wątpliwości.
Widać to zwłaszcza przy okazji opisów przemian z przełomu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych. To faktycznie musiał być ktoś umocowany bardzo wysoko, mający dostęp do najwyższych ludzi władzy. Nie tylko w Polsce, ale również w Europie, jak i na świecie. Próbowałem zidentyfikować tę osobę i muszę przyznać, że jest to trudne. Kilka osób pasuje mi do tej charakterystyki, ale stały one zbyt nisko w hierarchii. Być może ten Hubert Brohl był dużo lepiej zakonspirowany. No i, i, i jeszcze coś. Chodzi o ten tajemniczy plan, który rzekomo odkrył Brohl. Sam nie wiem, co o tym myśleć. Brzmi to, trudno powiedzieć, osobliwie i nie znajduję dobrych słów, chyba przerażająco. Tak, przerażająco.
Od roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego zaczęto podgrzewać atmosferę, podrzucać ludziom różne ideowe i gastronomiczne przynęty, na które oczywiście się łapali, a następnie przeprowadzono świetnie zaplanowaną inscenizację tak zwanej transformacji ustrojowej. Chodzi oczywiście o cały ten zabawny spektakl pojednania złych i dobrych, choć przecież każdy w miarę rozgarnięty człowiek w tym kraju powinien był od razu zorientować się, że ani źli nie są naprawdę źli, będąc jedynie pacynkami w rękach prawdziwych dyrygentów, ani ci dobrzy nie są wcale dobrzy, zostali bowiem przez te same ręce ulepieni do odegrania swojej roli. W istocie niczym się nie różnią od tych złych. Co więcej, ich pochodzenie, pokrewieństwa, sympatie ideologiczne, źródła finansowe i cele są niemal takie same jak ich oponentów. Każdy rozumny człowiek powinien był to wiedzieć. Nie było żadnej prawdziwej władzy, żadnej prawdziwej opozycji. Były po prostu grupy do zadań specjalnych dobrane wedle pewnego klucza przez ludzi, którzy siedzieli dużo wyżej i których cele sięgały dużo dalej niż przetasowania personalne w jakimś pozbawionym realnego znaczenia wschodnioeuropejskim kraju, którego równie dobrze mogłoby nie być i nikt by tego nawet nie zauważył. Hubert Brohl. Kim jest Hubert Brohl?
Kto to jest? Pytasz się mnie, Hubert Brohl? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Trudno powiedzieć, no. Facet dysponuje wiedzą, dosyć no, szeroką wiedzą, a z jednej strony bardzo wąską, bo dotyczy tylko służb, prawda? I to służb tego najwyższego kręgu, gdzie trzeba było mieć zaufanie. Trzeba było być operacyjnym w każdym calu niemalże. To nie każdego spotykało, a on tym dysponował. Tak jak pisze, To jak przedstawia pewne rzeczy, fakty, chociażby tą sprawę z Jaruzelskim i Rockefellerem. Wiecie dobrze, że Jaruzelski był u Rockefellera w Nowym Jorku, ale to, że sam Rockefeller przyjechał tutaj, do Warszawy, to wiedziało kilka, kilkanaście osób w państwie. A skoro ten cały Hubert Brohl o tym wiedział, to musiał być w tym kręgu, albo mieć kogoś w tym kręgu, kto mu to powiedział, chociaż to jest mało prawdopodobne, bo takich rzeczy się nie mówi, bo pewna wiedza jest ciągle niedostępna i nigdy nie będzie dostępna dla zwykłych ludzi, dla dziennikarzy, dla tak zwanej opinii publicznej. Bo tego się nie robi, a on o tym wie. Przedstawia techniki operacyjne, które też są zarezerwowane dla ludzi z tego kręgu, ze służb. Tego zwykły pisarz nie napisze. Nie wiem, kto to jest. Nie obiło mi się nigdy uszy takie nazwisko. Nie wiem, czy jest nawet autentyczne. Trudno powiedzieć. Wiem, że taka postać mogła być, nie mogła być, może została stworzona. Różne były rzeczy. Różne rzeczy się wtedy działy. Nie? Prowadziło się różne działania, ale ja nie miałem takich ambicji, żeby być gdzieś tam wysoko, żeby coś robić takiego, decydować o czymś. To nie dla mnie. Chciałem przetrwać. Zrobić swoje i koniec. Nie? Pewna wiedza jest nie do udźwignięcia później. Się bierze coś na własne barki i potem ciężko się utrzymać na nogach. A ja tego nie chciałem. Nie wiem, kto to jest. Nie pomogę wam. Nie mam pojęcia.
Odbyłem kilka spotkań służących wprowadzeniu mnie i innych podobnych do mnie ludzi, poumieszczanych w różnych instytucjach, w przyszłe zmiany. Przy czym oczywiście nie byłem ich pomysłodawcą, ani nawet jakimś ważnym wykonawcą. Muszę uczciwie przyznać, że byli sprytniejsi ode mnie, bardziej skuteczni ludzie, na pewno z większą władzą i determinacją. Ja już wtedy byłem tylko obserwatorem, ale też właśnie w tym czasie zdałem sobie sprawę, że korzenie tego wszystkiego, tych zmian, tych układów i planów leżą głębiej, dużo głębiej niż sam podejrzewałem do tej pory. Hubert Brohl. Kim jest Hubert Brohl?
Nasze poszukiwania niestety nie przyniosły rezultatu. Osoby, które zapoznały się z rękopisem, potwierdziły autentyczność Huberta Brohla, jednak nie potrafiły go zidentyfikować. Myśleliśmy, że pomoże nam syn autora, który przyniósł nam tę książkę, jednak urwał nam się z nim kontakt. Jeszcze pod koniec dwa tysiące dwudziestego roku rozmawialiśmy przez telefon. Chcieliśmy dowiedzieć się czegoś więcej o okolicznościach spotkania się z Hubertem Brohlem. Mieliśmy spotkać się na początku roku, ale do spotkania nie doszło. Ten pan przestał odbierać telefon. Obecnie telefon ten jest już wyłączony. Nie mamy też możliwości kontaktu z nim drogą mailową, a adresu nie mamy. W związku z tym postanowiliśmy wydać te wspomnienia pod tytułem, jaki zaproponował sam autor, a więc Babel. Oto i ta książka. Natomiast pytanie o to, kim jest Hubert Brohl, pozostaje wciąż bez odpowiedzi.
Ludzie nie byliby w stanie zmierzyć się z tym, co mógłbym im powiedzieć i pokazać. To przerasta nawet mnie, a proszę mi wierzyć, nie uważam się za przeciętnego wyrobnika, nie czerpię wiedzy z gazet i telewizji, nie obracam się w kręgu łatwowiernych mieszczuchów, nie czytam już książek, bo sam je piszę, a jednak mam wielkie trudności, mam opory, wciąż mam opory, aby zaakceptować, aby w pełni dopuścić do siebie, do mojej świadomości to, co udało mi się odkryć, co dostrzegłem. Najpierw pośrednio, jakby w brudnym, zaplamionym zwierciadle, a potem twarzą w twarz. Hubert Brohl. Kim jest Hubert Brohl? Co odkrył Hubert Brohl?